Cześć, witajcie, z tej strony Mobilniak, a to są trzy gierki na Androida. W grze chodzi o to, że musimy zdobywać muffinki, przez co losuje nam postać i musimy nią grać. Po zdobyciu odpowiedniej ilości muffinków możemy kupić kolejną postać. Teraz moja ulubiona, czyli Terraria. Możemy pokonywać w niej różne bossy, zdobywać nowych N P C, rozmawiać z nimi i kupować. Zdobywać wiele różnych broni. I budować wiele budowli. To by było na tyle w tym odcinku, także dziękuję Wam wszystkim za oglądanie.